I idziemy zwiedzić Armádní Muzeum Žižkov, czyli Muzeum Militariów Czeskich. Panorama przy okazji. Wstup. Z informacji w internecie było, że muzeum jest gratis. Zaraz zobaczymy, bo jeszcze jesteśmy przed kasami. Dostaliśmy obszerną informację, jak zwiedzać muzeum. Trzeba jechać windą na samą górę, potem schodzić. Zabawki są dostępne. Piwko, Pilsner Urquell 0,33 i można wyjść na tarasik z panoramą Pragi, elegancko. Tory kolejowe. Wieża Žižkov, telewizyjna wieża z rzeźbami Czernego. Takie bobasy wspinają się na tę wieżę. Czaić tego Czernego, bardzo znany rzeźbiarz, popularny. Na razie nic nie widać. Czy to są wychod exit? Jakieś popiersia? Jest 1740-1914. Pierw tu, do roku 1740. Epoka brązu, miecz z brązu. Widać zaraz dzisiejszych granic i ówczesnych. Czyli Wielka Morawa. Morawia czy Morawa? Takie rany archeologowie odkryli. Tu rana czaszki w wyniku cięcia mieczem brązowym z brązu.
Dní přežívající nejistotu o věrohodnosti pozůstatků.
Makieta katapulty. Na oko około 10 osób obsługiwało taką drewnianą katapultę.
Reliéf svalových zatížené neustálým tělesným tréninkem.
Tu kolczuga.
Podle svědectví kronikáře
No, zawężone pole widzenia miał rycerz w takim hełmie.
Oręże, topory. Czy to jest jeszcze epoka brązu? 13 stulecie. To jest kusza. Takie średnio, takie nunchaku słowiańskie. Ale już widzę fuzja. Fuzja czarnoprochowa z zamkiem z krzemienia prawdopodobnie. Miecz dwuręczny, czyli musisz go w dwóch rękach trzymać. Taki miecz miał Podbipięta w tym potopie, nie, w Ogniem i Mieczem Sienkiewicza w ekranizacji Hoffmana. Albo taki miał, prawdopodobnie taki miał miecz krzyżacki. Zobaczycie sobie, jak obejrzycie sobie Ogniem i Mieczem Hoffmana, jak w jednym ręku miał go utrzymać. To jest ciekawostka, dziecięca zbroja dla dzieci. Child armor. Dobra, mierzymy miecze. Teraz ja mierzę miecz. Kurna. Nie da się go wyjąć. Co? Nie da się. No ale ciężar można poczuć. Tu zwykła jakaś kosa. Nie są takie ciężkie, jakby się wydawało. Po prostu ludzie byli słabsi. A taka buława do walenia w łeb.
No jo, ale tak je to takový. To jako chytneš?
Kolejna sala. Dla konia też jest zbroja. Łucznik. Szpady i pistolety czarnoprochowe, takie bardziej trzej muszkieterowie. Olbrzymie fuzje. 2 metry. Bęben francuski z 1740 roku. Zagrzewał wojska do szturmu. Piękna marmurowa klatka. Modernistyczna. I teraz wchodzimy dopiero 1740-1914, czyli do pierwszej wojny światowej.
No ogólnie pokazuję szybko, bo... I kolejny raz, kolejny raz mój ulubiony motyw, czyli jak mali ludzie byli kiedyś. Przecież no, 11-letni chłopiec by się w taki mundur nie zmieścił. Taki koczek. Tutaj ten lecznictwo. Opatrunek. Co to w tej szufladzie?
Narzędzie.
Narzędzia.
Do wyjmowania kuli.
Tak, do wyjmowania kuli.
A to jest do amputacji.
Tak, do amputacji, do wyjmowania kuli z ciała. To już taki żołnierz chyba z pierwszej wojny światowej. Nie, nie, nie. Austriak, ale jeszcze 1866. No czekaj, potem można łazić, potem można chodzić, tak. Polska pod zaborem niemieckim. No i co? I Austro-Węgry, tak? Dwugłowy orzeł Cesarstwa Austro-Węgierskiego. Kusiłem się. Czarnoprochowy kolt, ten rewolwer z utensyliami. No i karabiny, które zmieniły pole walki na dobre. Zamek. Chyba to są drzwi. Jakieś takie... Tak. Broń palna. Kusza, broń palna. Wszystko to możecie zobaczyć w tym muzeum. Strauss. To już jakaś cięższa broń. Karabiny maszynowe, jakieś pierwsze. Działka. No to już dla fascynatów militariów. To każdy, kto będzie chciał przyjść do Pragi, to sobie obczai. No i znowu, i znowu, no. Patrzcie, jakie te mundury są małe. O. Tu po schodkach na górę już nie będę wchodził, tylko skręcę, żebyście widzieli jakieś ordery, medale, odznaczenia, mundury, broń. Lufa gwintowana włoskiego działka z 1893 roku.
Dobra, i teraz na dół. Zgodnie z zaleceniami pana z recepcji, czy przy wejściu nas poinformował, że trzeba zejść z drugiego na pierwsze, czyli od góry zwiedzanie, tak nietypowo. No i sala 1914-1918, czyli pierwsza wojna światowa w naszej nomenklaturze. Najważniejsza wojna, Polska odzyskała niepodległość w 18 roku. Duma Węgier i Czechów, austro-węgierskie, znaczy Węgrów i Austriaków, armia austro-węgierska. A tam skojarzenia budzi ta czaszka z tym. Wiadomo, z czym nie będę mówił, bo mi utnie zasięgi, które mamy, jak wiadomo, olbrzymie. A propos, polecam subować, lajkować, polecać, bo dzięki temu ten kanał się utrzymuje. To chyba jakaś rodzaj maski gazowej, maseczki. Takiej maseczki. Aparat łącznościowy. Łuski mnie bardzo interesują, są potężne. Widzimy tam skalę człowieka i łusek, ale wpierw okopy. Chęć zakopy. Och ty, czyli efekty dźwiękowe. Łaż ty, w mordę je. Mordę jeża. Oficer łącznościowy. Dymy nawet są. Dymy. Ja się przestraszyłem tego wybuchu. Tu felczer wyjmuje kulę. Raczej szans nie przewiduje temu żołdakowi na przeżycie. Bardzo fajnie zrobione muzeum, polecam wszystkim miłośnikom militariów i w ogóle historii. No, czuję taki niepokój. Tutaj zeschizowany żołnierz. Kompletny dostał schizy. To było bardzo powszechne.
Ataki. Niesamowite, niesamowita sala. Technika morska, technika lotnicza. Tu znowu te maski przeciwgazowe. Znamy to ze zdjęć. Niesamowite. Robię zdjęcie sobie może. A, i ten czołg. Tu wnętrze działka przeciwpancernego jakiegoś. A, prawdopodobnie to jest wnętrze tego czołgu, takie fragmentaryczne. Mina morska, torpeda. Już się też na morzu zaczęła wojna. Karabiny maszynowe. Silnik jakiś lotniczy, 9 cylindrów, śmigło drewniane. Torpedy morskiej. No i to już Czerwona Armia. Ciekawe, tam jest, ciekawe mają te uchwyty, te samowar i inne rzeczy zrobione z nabojów. Karty chyba ręcznie robione. Mundury Legionu Francuskiego. Nie. No tak. Włoski i francuski. Ten ma taką bardzo... Jest to czechosłowacki Legion we Włoszech. Mimo że ma jakby polską flagę na kołnierzyku. Improwizowane odznaczenie nadporucznika Polaka, 1916 rok. Przypinki do czapki. 1916 ręcznie wyrzeźbiony z drewna przybór do konsumpcji, czyli widelec i nóż. Jakieś gadżety, zabawki, szachy w stylu chińskim. Legia Czechosłowacka. No i teraz 1838, czyli międzywojnie. Międzywojnie. Sprzęt. No, czeskosłowańsko to już jest wszystko Czechosłowacja. Ta flaga się cały czas przewija, taka jakby polska. A tu jest, o, dopiero tutaj jest ten trójkąt niebieski. Nie no, fajne muzeum.
Browning 9 mm, malutki, taki kieszonkowy. Chyba lotniczy. Samolotu jakiegoś, mnóstwo broni zaprezentowane. Działko z samolotu prawdopodobnie. Pistolety, Browningi. Już jest sygnał, żeby wypadać z muzeum prawdopodobnie. Także już pospiesznie. Motocykl Jawa. Jawa. I schodzimy na ostatni poziom. Jakieś malarstwo. Jakieś kazamaty, jakieś komunistyczne czasy pewnie będą. Tak. Już nas powoli wyganiają z tego muzeum. Oczywiście na ostatnią chwilę. Motor BMW. W wyniku monachijskiej konwencji, tak? 150 tysięcy ludzi musiało opuścić swoje domy. Czesi, Żydzi, no ale także Niemcy. No wszystko to do zobaczenia w Muzeum Militariów w Pradze, na Žižkovie. Polecam. Naprawdę polecam. Panowie zamykają muzeum.
Veškerý trhat zub.
Polecam jeszcze raz.
Tam měl vést veškerý na trhání zubu. Naštěstí.